Czy faktycznie jest tak, że na szkołę rodzenia najlepiej jest przyjść z kimś, osobą towarzyszącą, partner, partnerka, przyjaciel, przyjaciółka, czy tak jak wspomniałaś, również mama? Czy samemu też można przyjść na szkołę rodzenia i czy to też jest okej?
Tak, myślę, że jak najbardziej jest okej, zwłaszcza że musimy pamiętać, że naprawdę bardzo duża ilość sal porodowych w Polsce obecnie nie ma dopuszczonych porodów rodzinnych.
Mhm.
Sama zdaję sobie sprawę, że w okresie swojego porodu może niestety, ale moja sala porodowa również zostać zamknięta, więc uważam, że każda pacjentka powinna przygotować się na plan A i na plan B. Oczywiście dużym plusem jest, że nawet jeżeli partner ostatecznie nie przyjdzie na salę porodową, to będzie i tak mógł przygotowywać się z pacjentką, że tak powiem, do samego końca, aż ona po prostu przekroczy próg szpitala i on już tam wejść nie będzie mógł. Ale mamy też bardzo dużą grupę pacjentów, gdzie przecież partnerzy pływają. Mamy też samotne mamy. Mamy też kobiety, które z różnych względów nie chcą iść z partnerem, bo ten partner otwarcie mówi, że no nie, no po prostu to nie jest dla niego.
Mhm.
Więc w takiej sytuacji jak najbardziej kurs musi spełnić też oczekiwania tej pacjentki, żeby ona wiedziała, w jaki sposób ona może sobie sama pomóc. I to jest duże wyzwanie podczas zajęć, bo jeżeli mamy zajęcia, w których przeważa grupa, w której są panowie, do tego trafiają nam się na przykład dwie mamy, gdzie my nie zawsze wiemy, dlaczego tych tatusiów nie ma, czy oni są w pracy, czy one po prostu są samotnymi mamami, ale też nie chcą o tym mówić na forum.
Mhm. Oczywiście.
W takiej sytuacji musimy od razu analizować, jakie mamy propozycje dla tutaj partnerki i partnera, którzy będą razem się przygotowywać, ale jakie też ona ma możliwości, żeby poradzić sobie sama.
Mhm.
Tutaj na pewno duży nacisk kładziemy na to, żeby pacjentki wiedziały, że one właśnie idąc na porodówkę, one nie są same. Tam czeka na nie sztab położnych, które naprawdę chcą im pomóc.
Mhm.
Warunki na sali porodowej są o tyle komfortowe, że tych położnych, że tak powiem, przypisanych do jednej pacjentki, tak statystycznie jest naprawdę całkiem sporo, więc ta pacjentka będzie mogła liczyć faktycznie na tą pomoc i wsparcie. Natomiast tutaj ona musi wiedzieć, co robić, jeżeli po prostu położna w danej chwili jest po prostu przy innym porodzie.
Mhm.
I tu my po prostu dajemy jej te narzędzia, żeby wiedziała, jak skupić się na sobie, w jaki sposób oddychać i w jaki sposób pracować ciałem, żeby być po prostu niezależną podczas porodu.
Mhm.
I tutaj myślę sobie nawet o swoich własnych porodach, gdzie owszem, partner był, natomiast nawet nie tyle, żebym mówiła o jego braku zaangażowania, bo był zaangażowany, ale jednak zdaję sobie sprawę, że podstawą to jest to, żeby kobieta rozumiała, jak temu dziecku może pomóc, bo partner nawet samą osobą, że jest, tak, obok, już pomaga.
Mhm.
Czyli jeżeli idzie z nami faktycznie mama, to jeżeli ta mama rozumie, bo sama rodziła, tak, że to są jednak różne emocje i ona po prostu jest, po prostu towarzyszy, to czasami to wystarczy. Tu nie chodzi o masę umiejętności, które my musimy nagle wiedzieć.
Tak, tak, tu nie trzeba krzyczeć i kibicować, tak, dawaj, dawaj, dawaj.
Chodzi o to, żeby tak, tylko rozumieć, po prostu rozumieć, czasem pobyć i być.
Mhm. Po prostu być. No dobrze, ale czy dużo tracą kobiety, które z różnych powodów przychodzą same na szkołę rodzenia i same przygotowują się do porodu, czy jednak zachęcałabyś do tego, żeby wśród grona najbliższych sobie osób wybrać taką osobę, która będzie dla nas wsparciem w tym momencie?
Mhm.
Jedyny warunek, który bym tu stawiała, jeżeli chcemy brać ze sobą kogoś do porodu, żeby po prostu poczuć się pewniej, to ta osoba powinna mieć dzieci. Bo czasami faktycznie pacjentki decydują się, żeby iść z siostrą, a okazuje się, że siostra nie rodziła. I dla osoby, która nie rodziła, <laughs> same informacje dotyczące porodu mogą już dla niej być przytłaczające, no a ta osoba musi być wsparciem. Czyli myślę, że najważniejsze, żeby pacjentka sama oceniła też, jaki ma typ charakteru. Czy jest taką osobą, że poradzę sobie, czy jednak czujemy, że chcemy, żeby jednak ktoś przy nas był. Więc myślę, że to jest bardzo indywidualna kwestia, ale jak już dobieramy kogoś, to powinna to być na pewno osoba, która właśnie ma doświadczenie, będzie miała tą ochotę przygotować się z tą pacjentką lub alternatywnie można pomyśleć na przykład, żeby do porodu wziąć ze sobą dulę, czyli osobę, która jest w pełni przygotowana też do tego, żeby asystować kobiecie podczas porodu i łagodzić ból.
I dodajmy, że to jest takie wsparcie nie tylko i wyłącznie czysto fizyczne, ale również to emocjonalne, więc jakby żeby faktycznie kobieta się czuła dobrze.
Tak, dokładnie tak.